Wyjątkowość tego miejsca sprowadza się do tego, że mamy z jednej strony żywą, funkcjonującą pracownię, a z drugiej strony ekspozycję, na której można zobaczyć najwybitniejsze dzieła polskiej sztuki witrażowej. Takie łączenie dwóch form aktywności, właśnie zobaczenie, możliwość zobaczenia pracowni, ale i witraży sprawia, że to miejsce no, jest wyjątkowe na polskiej mapie kulturalnej.
Powiem szczerze, że jestem zachwycony. Rzeczywiście można tutaj zobaczyć zarówno to, jak te witraże się robi, ale też wiele przykładów realizacyjnych w różnych stylach, z różnych lat, różnych artystów. Myślę, że to jest miejsce dla każdego, bo zarówno dla młodszych, jak i dla starszych po prostu jest ciekawie, jest ciekawie, jest pięknie. Więc naprawdę chciałbym zaprosić wszystkich, nie tylko turystów, krakowian, bo też niewielu krakowian jeszcze wie, że coś takiego mamy, że mamy taką perełkę. Jedyne w Polsce. No, naprawdę jest cudownie i zapraszam, tym bardziej, że to jest oryginalne miejsce, w którym ta pracownia się mieści już od ponad 100 lat.
Muzeum jest czynne od wtorku do soboty. Zwiedzania z przewodnikiem odbywają się 2 razy dziennie. Zapraszamy na naszą stronę, gdzie można wszystkie szczegóły sprawdzić.